Czy zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda życie popularnego aktora? Maciej Musiał, znana postać polskiego świata rozrywki, potrafi zaskakiwać nie tylko swoimi rolami, ale i śmiałymi decyzjami w mediach społecznościowych. Mimo że jest rozpoznawalny dzięki swoim występom w takich produkcjach jak Ojciec Mateusz, Rodzinka.pl, Wiedźmin czy The Voice of Poland, to jego działalność w sieci zyskuje coraz większe zainteresowanie. Obecnie profil Macieja na Instagramie przyciąga uwagę aż 950 tysięcy osób. To właśnie tam zamieścił zdjęcia, które wywołały spore poruszenie. Na fotografiach aktor pozował w samych bokserkach, prezentując swoją imponującą, wysportowaną sylwetkę. Te obrazki, będące wynikiem współpracy z jedną z marek bielizny, wywołały burzę w sieci. Maciej postanowił odważnie zabawić się słowami, pisząc: „Przez najbliższe 2 tygodnie znów spoglądam w majtach z witryn”. Jego przeprosiny wydają się jednak zupełnie niepotrzebne, biorąc pod uwagę entuzjastyczne reakcje internautów. Ogromny zachwyt można odczytać z komentarzy, które pod zdjęciami się pojawiły. Znajdziemy tam stwierdzenia jak nie przepraszaj, wow, perfekcja. Oprócz komplementów pojawiły się także żartobliwe uwagi, które pokazują, jak dużą sympatią cieszy się Maciej. Maciek, musiałeś? Maćku, opanuj się, czy Maciek, wyjdź za mnie, to tylko niektóre z humorystycznych reakcji. Jednak, pomimo swojego aktywnego życia w mediach społecznościowych, Maciej Musiał ma także ręce pełne pracy. Obecnie trwają nagrania do nowego sezonu Rodzinki Apple, co oznacza, że aktor żyje w ciągłym biegu. Jego podekscytowanie nadchodzącym projektem jest wręcz zaraźliwe. W rozmowie z Faktem zauważył, jest szansa, że to będzie dobre. Naprawdę. Patrick Yoka, nasz reżyser i scenarzysta, razem z Karolem Klementowiczem, drugim naszym scenarzystą, napisali fantastyczne teksty, także myślę, że zaskoczymy widzów. A jak Maciej radzi sobie z nauką tekstu? Aktor zdradził swoją strategię, która wydaje się być skuteczna. Nie patrzymy w ogóle w kartkę i jesteśmy w stanie się nauczyć tego tekstu przez 45 minut. Dajemy ją drugiej osobie, a ona czyta mi ten tekst. Wygląda to tak, że czytasz pierwsze zdanie, ja muszę powtórzyć po tobie. Czytasz drugie zdanie, ja muszę powtórzyć pierwsze i drugie i tak dalej. To podejście przekłada się nie tylko na efektywność, ale również na głębsze zrozumienie ról, które odgrywa. Maciej Musiał to przykład artysty, który doskonale balansuje między występami na szklanym ekranie a dynamiczną obecnością w sieci. Jego charyzma i sposób, w jaki angażuje swoich fanów, czynią go osobą, której nie można przeoczyć w polskim przemyśle rozrywkowym. Z pewnością czekają nas jeszcze niejedne niespodzianki i emocjonujące projekty związane z jego karierą.